Halo, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem DumHz i zapraszam was na materiał, w którym porozmawiamy na temat nadchodzącej premiery gry The First Berserker Khazan. Omówimy kwestie fabuły, gameplayu, mechaniki gry, kwestii technicznych oraz bolączek, na które cierpi ten tytuł. Także jeżeli materiał wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, komentarze w ramach sugestii są mile widziane. Życzę miłego oglądania. Zanim zaczniemy, słowem wstępu, The First Berserker Khazan to nadchodząca gra akcji RPG Souls-like od studia Neople i wydawcy Nexon, osadzona w uniwersum Dungeon Fighter Online. Gra stanowi prequel do wydarzeń z oryginalnej produkcji, przenosząc graczy 800 lat wstecz na kontynent Arat. Jeżeli chodzi o premierę gry, to przewidziana jest ona na 27 marca tego roku na PC oraz konsole nowej generacji. Jeżeli chodzi o kwestie fabularne, to gracze wcielają się w postać Khazana, legendarnego generała Imperium, niesłusznie oskarżonego o zdradę przez zazdrosnego cesarza. Po wygnaniu w góry Khazan odnajduje tajemnicze duchowe ostrze, które obdarza go nowymi mocami. Napędzany żądzą zemsty, protagonista wyrusza, aby odkryć prawdę stojącą za jego upadkiem i odzyskać honor. Jeżeli chodzi o kwestię gameplayu czy też mechaniki samej gry, to Berserker Khazan na pierwszy rzut oka widać czerpie inspirację z takich tytułów jak Nioh, Sekiro, Dark Souls, może trochę momentami Diablo, jeżeli chodzi o klimat, chociaż to jest kwestia dyskusyjna. Na pewno gra oferuje wymagającą rozgrywkę z dynamicznymi starciami. Ponadto będziemy mogli eksplorować różnorodne lokacje, walcząc z licznymi przeciwnikami oraz potężnymi bossami. Mam tylko nadzieję, że w pełnej wersji gry nie będzie sytuacji takich jak w demo, kiedy mieliśmy okazję walczyć z Jetugą, a po chwili trafiamy na kolejnego przeciwnika, który praktycznie ma te same kombinacje ciosów, tylko wygląda inaczej, chociaż też w sumie trochę podobnie. I o ile zdarzy się to raz na jakiś czas, to może nie będzie to aż tak zauważalne na dalszym etapie rozgrywki, ale jeżeli taka sytuacja będzie się powtarzać, no to trochę słabo. Co interesujące, to twórcy przygotowali przydatne udogodnienie związane z powtarzaniem walk z bossami. Po każdej porażce otrzymujemy niewielką, lecz stopniowo rosnącą ilość utraconej duszy. Co ważne, nie pozostają one na samej arenie bossa, ale nieco wcześniej, co pozwala nam je odzyskać i systematycznie rozwijać naszą postać, jednocześnie podejmując kolejne próby pokonania przeciwnika. Proces ten może jednak nie przypaść do gustu graczom preferującym większe ryzyko, większe emocje związane z wysoką stawką, jednak stanowi ciekawy eksperyment. Na pewno kluczowym elementem walki jest system parowania ataków, który pozwala na szybkie i efektywne eliminowanie wrogów. Dostępne są również bloki i uniki, jednak ich nadużywanie może prowadzić do wyczerpania wytrzymałości postaci, czyniąc ją podatną na ataki.
Czyli tutaj mamy do czynienia z typowym Souls-like'iem, więc jeżeli chodzi o mechanikę, to myślę, że nie ma co tutaj za dużo mówić, tłumaczyć, bo ten gatunek już mówi sam za siebie. Chociaż jedna kwestia, która wyróżnia Khazana na samym początku, to fakt, że możemy wybrać poziom trudności, co w sumie jak na Souls-like'a jest rzadkością. Czy to dobre rozwiązanie? Myślę, że tak, bo gra będzie bardziej przystępna dla osób takich jak na przykład ja, które z Soulsami nie mają za wiele do czynienia. Co do kwestii bloków, tak na chwilę wracając, to jedna rzecz mnie zastanawia. Mianowicie, rozumiem, że możemy blokować jakieś lekkie ataki, czy nawet trochę mocniejsze, ale momenty, w których przeciwnik 3 razy większy od nas skacze na nas i robi mocny atak z góry, to według mnie jedyna możliwość w takiej sytuacji to unik i wycofanie się, a tutaj ten blok na takie ataki również działa. Nie wiem, czy tak ma być, ale dla mnie tak na dłuższą metę może to być taki symulator bloków. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. W trakcie gry gracze również będą mieli do dyspozycji 3 rodzaje broni z możliwością ich ulepszania i dostosowania do własnego stylu gry. Każda broń oferuje unikalne umiejętności, które można łączyć w kombinacje, tworząc własne strategie walki. Twórcy planują również wprowadzenie dodatkowych trybów gry w ramach przyszłych dodatków, choć konkretne plany jak na razie nie zostały jeszcze ustalone. Jeżeli chodzi o kwestie techniczne, to gra została stworzona na silniku Unreal Engine, co w połączeniu z trójwymiarową grafiką nada jej unikalny, taki bym powiedział komiksowy styl. Kontynent Arad został przedstawiony też dobrze, z dbałością o szczegóły, łącząc grafikę z realistycznymi teksturami, co zapewnia dobre wrażenia wizualne. Jak dobrze wszyscy wiemy, w styczniu tego roku udostępniono demo gry, które stanowiło jedynie, tak zapowiadają deweloperzy, 5% pełnej zawartości, a ukończenie głównego wątku fabularnego ma zająć około 80 godzin. Niestety też musimy wspomnieć o tym, że wczesne wersje demonstracyjne ujawniły problemy także z płynnością animacji, spadki liczby klatek na sekundę, co negatywnie wpływa na doświadczenia gracza, choć twórcy tutaj, myślę, mają czas na poprawę, na optymalizację przed premierą. Jeżeli chodzi o kwestię cen, no to tutaj naprawdę króciutko, bo za wiele do omówienia nie mamy, a mianowicie The First Berserker Khazan jest dostępny w dwóch wariantach zakupowych: edycji standardowej oraz edycji deluxe. Jeżeli chodzi o edycję standardową, w której mamy samą podstawową wersję gry, to ją możemy zakupić za kwotę 259 zł, jeżeli chodzi o zakup na konsolę PlayStation. Natomiast jeżeli chodzi o tą edycję mocniejszą, czyli o edycję Deluxe, tak, to w niej mamy oczywiście podstawową wersję gry, dodatkowo mamy zbroję bohatera, dodatkowy zestaw broni, cyfrowy artbook, co jest chyba już standardem jak na każdą edycję. Co więcej, mamy wczesny dostęp na 72 godziny przed oficjalną datą premiery, to tą edycję możemy zakupić za kwotę 300 zł bez jednej złotówki. Także moi drodzy, podsumowując, First Berserker Khazan zapowiada się jako ambitna gra akcji czy też Souls-like, który może przyciągać zarówno fanów serii Dungeon Fighter Online, jak i miłośników wymagających tytułów właśnie w stylu Souls-like'a. Wciągająca fabuła, dynamiczny system walki, unikalna oprawa graficzna, myślę, że są to naprawdę mocne strony tego tytułu. Mam tylko wrażenie, że twórcy na etapie projektowania gry starali się szukać mechanik i sposobów na ułatwienie dalszej pracy nad tym tytułem. Na zasadzie, że skoro zaprojektowaliśmy świetnego bossa, tak, z dobrą kombinacją ataków, to po co przy kolejnych przeciwnikach główkować się od zera, jak można wykorzystać to, co zrobiliśmy już wcześniej. Graficznie jest w porządku, tak jak wspomniałem, jest to naprawdę mocna strona tego tytułu, ale wymaga też dopracowania w szczegółach, jak na przykład bronie, które są większe od nas dwukrotnie i na przykład idąc po śniegu, to połowa tej broni jest jakby zakopana w ziemi i jej kompletnie nie widzimy. Tak jak wspomniałem na samym początku materiału, ostateczną ocenę będzie można wydać po premierze gry, która jest zaplanowana, przypomnę, na 27 marca na PC-ty i konsole nowej generacji. Także moi drodzy, w tym materiale z mojej strony to byłoby na tyle. Dajcie koniecznie znać, co wy sądzicie o Khazanie, jakie macie odczucia, jeżeli chodzi o ten tytuł. No a jeżeli materiał wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarze w ramach sugestii są mile widziane. Trzymajcie się i do następnego.